Siema wszystkim, w kolejnym odcinku zagrajmy w Gothic 3 i szukamy dalej kluczy do świątyni. Została nam już tylko prastara biblioteka, która jest przed nami. Tutaj jakiś koszyk. Tylko leczenie. Czy to jest golem? Nie, to tylko jakieś coś dziwne. Czemu ja mam kulę w ręku? Nie chcę jej. Was tutaj już chyba widziałem.
Czego chcesz?
A to jest gdzieś tam. Gdzieś tam. O kurde. O. Nieciekawie. Chociaż one się chyba jakoś zbugowały, stoją w miejscu, nic nie robią. A okej, zbugowały się chyba. Ciężka skrzynia. Pierdoły takie dla wojownika bardziej. Koszyk z leczeniem. I chyba nic, ale też sprawdzimy gdzieś tam. Ale trzeba jakoś tam wejść najpierw. A myślałem, że tutaj gdzieś będzie ten klucz. Zobaczymy jeszcze tam. Oj, wyszłem chyba już za mapę, co? O. Czy gdzieś tutaj jest coś dla mnie? Jakiś klucz dla mnie? Chyba nie. Poczekajcie, zaraz wrócę. Okej, już jestem. No dobra, więc gdzie może być ten klucz? O, zwój badaczy. Tutaj nigdzie go nie było.
Może go po prostu tutaj nie ma, ale to... To brakuje mi jednego klucza w takim bądź razie, bo jeden dostanę od Watrasa, mam już dwa, czyli to by były już trzy. I jeden ma ten ork przed świątynią. Ja go bym sobie wziął osobiście. No czyli brakuje nam jeszcze jednego, potrzebujemy 5 kluczy, żeby to otworzyć, więc... Gdzieś tu powinien być jeszcze jeden. I nie za bardzo wiem gdzie. A takie włóczenie się po ruinach raczej zbyt dużo mi nie da. Jakiś kufer może tu będzie. O, jest, no, pięknie. Mamy piąty klucz, aż sobie zapiszę, żebym potem znowu nie szukał. No, a więc teraz przeteleportujemy się do Al Shedim. Weźmiemy sobie grupę koczowników, z którą zaatakujemy orków. Weźmiemy sobie ten klucz, no i jeszcze weźmiemy sobie jeden od Watrasa. I to będzie wszystko, tylko gdzie? Tutaj chyba stał.
Musimy zatrzymać orków.
Dobrze. Ustawiłem kilku ludzi za obozowiskiem orków. Odszukaj ich i powiedz, co planujemy. Zaatakuję stąd na czele moich ludzi. Musisz nam jednak dać jakiś znak.
Znak? Jaki?
Najlepiej by było zaatakować przywódcę orków. Gdy odwrócisz ich uwagę, zaatakujemy.
Nie wiem czemu, ale wydaje mi się, że szybciej bym ich sam zabił niż ja znajdę tych koczowników do pomocy. Ale gdzieś tutaj, o, gdzieś tam stali jedni koczownicy, pamiętam. Więc jeszcze ich spróbuję znaleźć. Zaatakujemy orków, weźmiemy klucz. Jeszcze weźmiemy klucz od Watrasa i wchodzimy do świątyni po szatę Adanosa. O, no nie, nie, nie chcę, naprawdę. No, nie chcę się z wami bić. No. Jeszcze mumie.
Cześć, panie mumio. Czy tam pani mumio? Nie wiem, jak się to odmienia. Nie, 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 koniec. Nie, nie. Ja nie chcę. Fuck you. Nie obchodzi mnie to. Ja chcę tylko... No dobra, ciebie mogę walnąć, jesteś na hita. Pamiętam, że byli gdzieś tu... Przy szkole wojowników chyba. Gdzie jesteście? Ha. Tam gdzieś chyba. Tak mi się wydaje. Albo może przy uzdrowicieli. Nie wiem, wiecie. <laughs> To było jakieś 10 minut temu, a ja już zapomniałem, gdzie oni są. Ha. Span wezmę sobie. Nie wiem po co mi, ale... Czemu was tu nie ma? Ale ja was nie lubię. Dobra, już prędzej sam ich zabiję razem z moim demonem niż ich bym teraz szukał. Dobra. Więc sobie tutaj gdzieś stanę. Zrobię quick save'a i spróbujemy. Spróbujemy. Lester mi może pomóc.
Jeszcze jedna
Nie, nie, nie. A, on mi sam mi pomoże. Ała, ała, ała.
Zatrzymaj się, Mora!
Ale przecież tylko sobie demona przywołałem, no what the... Cześć, panie orku. Ała. Pomyślmy. Gdzie jest ork? Bawi się z tym panem wojownikiem. Dobrze.
Pan zginie zaraz. Do widzenia. Tutaj jeszcze nam jacyś koczownicy pomagają. Dwóch, trzech. Byłoby ich więcej, gdybym jeszcze znalazł tamtych, ale raczej nie ma takiego sensu. Poradzę sobie doskonale z tymi, co tutaj są.
Popełniłeś błąd, zadzierając ze mną.
Dobra, pan Tamkosz powinien... Tamkosz, tak się nazywał? Tam, no. Powinien mieć przy sobie klucz, którego nie ma. Więc znowu się pomyliłem. Bywa. No cóż. Czyli jeszcze gdzieś powinien być.
Twoja kolej.
Wow.
Ani kroku dalej. Dobra robota.
No i super. Powiesz mi coś? Aha.
Przysyła mnie Wutras. Atakujemy orków.
Naprawdę? Orków? Stary, widziałeś, ilu ich tam jest?
Boisz się?
Oczywiście. Przecież ryzykujemy własnym życiem.
Wszystko będzie w porządku.
Super. Teraz czuję się znacznie lepiej.
Będziesz walczyć czy nie?
A do diabła. Czemu nie? Będę walczyć. Za Adanosa. Aż do śmierci.
Aha. Okej. Ale oni tutaj nie mieli <laughs> klucza. Czemu wy dalej kopiecie? Dobra. Myślałem, że główny dowódca orków ma ten klucz. Nie, bo wiecie, to są dwie świątynie tutaj. Świątynia Morasul i świątynia Al Shedim. Mi się ciągle myli ze świątynią z Morasul i świątynią Al Shedim. Tam też trzeba 5 kluczy i to mi się czasami myli, no. Czyli ten klucz powinien być gdzieś tutaj. Nie znalazłem żadnego przy szkole wojowników. Chyba. Więc pójdziemy tam i jeszcze raz przeszukamy. Bo w sumie nic innego nam do roboty nie zostało. A ty co?
Jeszcze jeden klucz. Nienawidzę zawsze szukać ostatniej rzeczy w grach. Kiedy trzeba zbierać coś, kilka rzeczy na raz, to zawsze nie umiem znaleźć tej ostatniej rzeczy. To mnie zawsze denerwuje. Jestem już tutaj. Nie mieliście swojego klucza. Musieliście mieć. O, stara skrzynia. Oho, zaczynamy znajdować kostury, ludzie. Zobaczmy sobie ten. Ale to zaraz. Co to za kostur znaleźliśmy? Kostur maga, kostur sędziego. A to taki tam. A jakbyśmy sobie go wzięli tutaj. No, Z. Na chwilę. Chwila, z czymś bym powalczył, ale to zaraz. Na początek sobie weźmiemy taki, potem go wypróbujemy. Na początek to ja szukam tych głupich kluczy. Tu jest tylko skrzynia z kosturem. Figurka wojowników. Tu coś jest. O, zwykły kufer, może to jest ten. Tak jest. Pięknie. Akurat na sam koniec skończy nam się czas. Mamy już dokładnie 5 chyba. Raz, dwa, trzy, cztery. No jeszcze Watras ma jeden. Dobra, to weźmiemy sobie jeszcze ten klucz jeden od Watrasa. I w następnym odcinku będziemy się szykować do... Gdzie jest... Będziemy się szykować do wyprawy do świątyni. A więc wszystko przebiega zgodnie z planem. Gdzie jest Saturas? Tutaj jesteś.
Mam 4 pozostałe klucze. Co teraz?
Będziemy tu czekać, a ty otwórz świątynię. Nie przyciągaj do siebie więcej uwagi, niż to jest absolutnie konieczne. Wejdź, zdobądź artefakt. Wróć w jednym kawałku.
Plan idealny. Dobra. A więc w następnym odcinku wyprawa do świątyni po szatę Adanosa. A na razie żegnam się z wami, trzymajcie się, na razie.